Ten filmik nagrywam właśnie po to, żeby Wam zwrócić uwagę na I D, jak i również po to, żebyście ewentualnie w komentarzu dali mi jakieś rady, do, jeżeli chodzi o ustawienia, bo tak jak mówię, pierwszy raz byłem z Noktą na plaży, bardzo mi się podobało. Wcześniej szukałem z Garrettem, jeszcze wcześniej z jakimś tam innym chińskim, który po prostu miał mi pokazać, czy ta zajawka, jeżeli chodzi o detektorystykę, mi się podoba. No i mi się podoba. Także zapraszam do oglądania tego filmu. No i zostawcie jakieś porady, jak ją ustawić, żeby można było lepiej szukać. Odcinek o detektorze kolejny. Ostatnio robiliśmy I D test Garretta czterysta A C I, a dzisiaj zrobimy test Nokty trzy Score. Jest to Nokta, która, no, którą niedawno zakupiłem, zakupiłem, więc też nie mam pojęcia na temat tego I D za wiele. Garrett miał od jeden do stu, tu jest zakres od jeden do sześćdziesięciu, czyli troszkę mniejszy. Ale zobaczmy, jak to wygląda i jak będziemy tutaj to robić. I tutaj, tak jak ostatnio, przygotowaliśmy sobie kilka standardowych rzeczy, które można znaleźć na plażach. Właściwie jest to, co znalazłem w zeszłym roku i mniej więcej na tych samych rzeczach robiliśmy test I D dla Garretta czterysta, czterysta, więc będziecie mogli sobie porównać, e, dwa filmiki, jakie, jak, jakie I D pokazują te, e, dwa wykrywacze. No tutaj mamy co? Śrubki, gwóźdź. E, z tego względu, że no ja szukam przeważnie na plażach, więc to jest, e, ciężarek morski, mosiężne tulejki, mała, duża, standardowe kapsle, jeden polmos, jeden od piwa i zrywka, no to co nas najbardziej zawsze cieszy. Kawałeczek metalowej blaszki, podkładka, spinka do włosów, no i oczywiście aluminiowa puszka. To są rzeczy, które najczęściej można na plaży znaleźć. Bynajmniej tutaj, gdzie ja chodzę. No i tutaj mamy badziewny łańcuszek jeden, badziewny łańcuszek drugi, yy, pierścionek odpustowy zamknięty, otwarty, dlatego że tutaj między zamkniętym a otwartym prawdopodobnie będzie różnica sygnałów. Łańcuszek srebrny, obrączka srebrna, sygnet srebrny. Tutaj jest taki maluteńki srebrny, yy, pierścioneczek, złoty kolczyk, złota obrączka i złoty, złoty pierścionek taki stary. No i One penny, half penny z George'em, dwadzieścia eurocentów, nowy i stary funt, dwa p, jeden p, pięćdziesiąt p i dwadzieścia p. I to są takie najczęstsze znajdki, które, które tutaj mamy i tak samo został testowany również ten garecik, więc zobaczymy. No tu mam przygotowaną sobie już listę z od jeden do sześćdziesięciu, no co dwa, bo oczywiście nie, nie będziemy robić listy na sześćdziesiąt pozycji, więc zrobiliśmy sobie od jeden do sześćdziesięciu i tu będziemy umiejscawiać te rzeczy, które nam pokaże ten oto wyświetlacz. No cewkę mamy położoną z boku, żeby łatwiej nam było to nagrać, więc spróbujemy to teraz ustawić i zobaczymy. Oczywiście tutaj mamy, tutaj jeżeli chodzi o ustawienia, no to już jest włączona na pełnej baterii i tutaj będziemy szukali na opcji plaża. Standardowa opcja plaża. Bez eliminacji, jest tylko włączony eliminacja metalu, co usłyszycie po dźwięku. No dobrze, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Zaczniemy od standardowej puszki aluminiowej i tutaj mamy czterdzieści jeden, czterdzieści cztery w tym zakresie, ale tą puszeczkę nie ze względu na to, że jest wiatr, położymy ją na razie z boku. I tu mamy metalowa podkładka. Słyszycie, jest całkiem inny dźwięk. Pokazuje idealnie na dwójeczkę. Kładziemy go na dwa. Metalowa blaszka. Tu jest troszkę taki profil zrobiony specjalnie, żeby to nie było płaskie jak podkładka. Bardzo skaczące w zależności jak ustawimy, ale cały czas przebija nam właśnie ten metal, nie? No i teraz dylemat, na czym ją postawić. No to sześć, siedem, dobra, metal. Wsówka do włosów, standardowa. Mam nadzieję, że widzicie te numerki, które tutaj wyskakują. To jest czwóreczka. No, polmosik. Znajdka standardowa wszędzie, czy to w Polsce, czy w Anglii. czterdzieści trzy, czterdzieści trzy, stabilnie. Kapsel, to co też nas bardzo cieszy. czterdzieści cztery, czterdzieści pięć na płasko, a tutaj o, przebija nawet do sześćdziesięciu, jeżeli jest ustawiony na sztorc. No ale powiedzmy, że czterdzieści cztery to będzie tak samo jak ten. No i Złoty ten, z, złote znalezisko dla nas, czyli po prostu zrywka. dwadzieścia siedem. Stabilnie dwadzieścia siedem. Tutaj było czterdzieści cztery. Mosiężna tulejka. I to już na kolor jest, fajny. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. No i na płasko czterdzieści cztery, ale powiedzmy, że pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. Musiałem tutaj poprawić sobie taśmą, bo wiatr przerzuca mi kartkę. Troszeczkę większy, mosiężny, mosiężna nakrętka, ale też idealnie pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery na kolor pokazuje. Muszę przyznać, że jak na razie wydaje mi się, że o wiele lepiej pokazuje ten triple score. Stalowa śrubka z podkładką, bardzo skaczące. No właściwie to nie wiem, gdzie to umiejscowić. czterdzieści weźmy, bo jest tutaj trzydzieści osiem, czterdzieści, tak skacze. Gwóźdź zardzewiały. Tutaj nawet sygnał jest od razu metalowy. Trójka, czwórka, tak jak spineczka. Mały wkręcik siedem, osiem, on jest oksydowany albo jakiś taki pokryty czymś, także to siedem, osiem. Tutaj mamy ołów wędkarski czterdzieści cztery. czterdzieści cztery, jak kapselki. No i teraz przejdźmy do tych ciekawszych rzeczy. I teraz weźmy sobie bardzo malutki łańcuszek taki metalowy. sześć, cztery, trzy. Proszę bardzo. Od razu nam pokazuje, że to jest metal. Teraz weźmy sobie taki troszeczkę większy łańcuszek, też metalowy. pięć, sześć, osiem, pięć, sześć, osiem, ale cały czas w zakresie do dziesięciu, czy w zakresie metalu. Tu już nawet piąteczka, w zależności jak będzie ułożony, no, czy będzie dłuższy. Powiedzmy, żeby sobie go położymy tutaj na pięć, sześć. Tutaj mamy pierścionek odpustowy. To jest czterdziestka.
Tutaj mamy ze stali nierdzewnej kolczyk do nosa, do pępka, nie wiem. Ale jest to typowa stal. O, to nawet chyba nie jest stal nierdzewna. siedem osiem. No i przechodzimy do rzeczy troszkę bardziej wartościowych. Srebrna brązoletka, dość ciężka. dziewięć dwa pięć srebro. czterdzieści. Czyli wykazywałoby nam na to, że ten pierścionek odpustowy wcale nie jest odpustowy, tylko musiałby być srebrny. Srebrny pierścionek, który znaleźliśmy na Skelm, Skelm, tak? Na wschodzie Anglii. I tutaj bardzo fajny filmik z tego też jest, wypadu. czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. Dobra, to tutaj go kładziemy. To jest sygnet też znaleziony nad oceanem. No, w zależności jak jest ułożony w granicach od czterdziestu dwóch do czterdziestu pięciu, więc kładziemy go w tym samym miejscu. To jest ten maluteńki pierścionek, naprawdę bardzo mały pierścioneczek srebrny. I to jest trzydzieści osiem. Tutaj mamy kolczyk złoty, otwarty. O, tak on mniej więcej wygląda. I zobaczmy sobie, jak tutaj to wygląda. trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, czterdzieści. Jest, on ma tutaj końcówkę, zdaje się, metalową, no ale takie coś możemy ustawić. No nie wiem, no nie wiem jak go ustawić. To jest i dziesięć, i czterdzieści. Myślę, że go, dobra, dwadzieścia pięć mu taki został, więc tak go ustawimy tu. I tu jest stary pierścionek z osiemnastokaratowego złota czerwonego. Zobaczcie. dziewiętnaście dwadzieścia, dziewiętnaście dwadzieścia. Tutaj mamy złotą obrączkę. osiemnastokaratowe złoto również. trzydzieści pięć. Bardzo stabilnie, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. I teraz popatrzmy tutaj. Tutaj mamy George'a z tysiąc George'a z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. To jest, zdaje się, one penny albo half penny. To jest one penny. czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, bardzo stara moneta, bo ponad stuletnia. czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Tutaj mamy z tysiąc osiemset dwudziestego szóstego. Bardzo ciężki, fajny jest to też George, ale half penny. Tak on wygląda. Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieli. No ale chodzi o materiał i o znalezisko. I tutaj mamy pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, dokładnie tak jak kolorowy metal. No i pieniążki. Pieniążek to jest dwadzieścia eurocentów nowe. czterdzieści jeden, czterdzieści, no czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, dobra, to tutaj ustawiamy. I już tu sobie układamy to, bo się coraz więcej, coraz więcej tłoku się robi. I tutaj mamy tak, nowego funta czterdzieści, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Tutaj mamy stary funt. No jest różnica stopów, jakie używano. czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, czterdzieści pięć. No ale to, to weźmy go na czterdzieści pięć. dwadzieścia pi współczesne, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt pi współczesne, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć to tu, dwa pi współczesne. O, to już jest badziewie całkiem, to już, to już chyba nawet nie ma. Jakiś tam może mieć dodatek, ale, ale cały czas też przebija na metal. Cztery, jedynka, dwójka, dobra, to układamy. I jeden pi, zobaczymy, co to za materiał. O, trójeczka, dziesiątka, cały czas w zakresie metalu. To ułożymy go tu. Tu jeszcze musimy wrócić na chwilkę do naszej puszki aluminiowej, którą wiatr nam zwiewał. No w granicach czterdziestu pięciu, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć do pięćdziesięciu przebija w zależności od tego, jak jest ułożone. Więc popatrzmy sobie, jak to wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj, jeżeli mam na połowie, to znaczy, że jest ten symbol, yy, sygnał przebijany. Więc pięć pi, metalowa blaszka, I D jeden dwa. Tutaj od jeden do cztery, jeden pi nam się przesuwało łącznie z gwoździem, wsówką i tym malutkim łańcuszkiem. Tu już mamy metalowe rzeczy, które są na I D pięć, sześć, siedem, osiem, tak jak widzicie. I zwróćcie uwagę tutaj, że jednak te małe nominały są z takiego badziewnego materiału robione, że wykazują wszystko na metal, więc no od Was zależy, czy chcecie to e, kopać, czy nie, ale no, zabawa jest w tym, żeby kopać. I teraz tak, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czerwone złoto, osiemnastokaratowe. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, otwarty kolczyk złoty. I to jest chyba czternastka. I tutaj zobaczcie, jak blisko jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, jak blisko jest zawleczka. No tutaj bym się mocno zastanawiał i dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, pięćdziesiąt pi. No to już jest fajne, pięćdziesiąt pi to już jest fajny, fajny pieniążek do szukania. I tu trzeba bardzo uważać na, na właśnie na te wskazania. No i u góry trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia pi, od trzydziestu trzech do trzydziestu sześciu osiemnastokaratowe złoto. Tutaj odsuniemy troszeczkę trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Śrubka metalowa z podkładką, taką tutaj, co widzieliście. O, tak to wygląda. Oraz ten mały srebrny pierścionek. I tu już jest srebro. Znaczy, że ten pierścionek, który myślałem, że jest azbustowy, też jest srebrny. I to jest, to jest wszystko w zakresie trzydzieści dziewięć czterdzieści, tak jak i również dwadzieścia eurocentów jest czterdzieści jeden czterdzieści dwa. No i tutaj robi nam się ciekawie, bo od czterdziestu, czterdzieści trzy, czterdzieści, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, to zobaczcie, co tu jest za natężenie, natężenie tego wszystkiego. Jest i kapsle są, i jest jeden funt, i jest George, jak również jest ołów. I tutaj mamy czterdzieści, aha, to jest na ten. I tutaj mamy czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, tak mniej więcej to wyglądało, jeżeli chodzi o srebrny sygnet starego funta i srebrną obrączkę. O, taką właśnie. No i tutaj mamy już metal kolorowy, to jest half penny i mosiężne nakrętki. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. No i oczywiście nasza królowa aluminiowa puszka. Nie pamiętam, jaki już miała, <laughs> jaki, jaki miała, ale chyba też koło czterdziestu. Także tak mniej więcej to wygląda. Także no co, no spróbujcie teraz nie kopać wszystkiego, zobaczcie ile, ile rzeczy możecie ominąć. No to co, życzę miłej zabawy. Życzę miłej zabawy. No przede wszystkim zaufania do tego, bo biorąc pod uwagę, pierwszy raz byłem z Noktą, raz tylko byłem z Noktą, tą, więc jestem bardzo zadowolony. No teraz będziemy robili jakieś tam sobie sprawdzać ją i w wodzie, i na plażach. Wiadomo, test ten nie jest jakoś tam szczególnie profesjonalny, tym bardziej, że ja nie jestem żadnym profesjonalistą. No ale myślę, że może się przydać dla kogoś, kto po raz pierwszy będzie sobie próbował wykrywaczem. Także fajnie, że udało mi się nagrać to. Zawsze chciałem sobie porównać te dwa wykrywacze i zawsze chciałem tą Noktę w jakiś sposób sobie sprawdzić. Także mam nadzieję, że się przyda Wam ten film i mam nadzieję, że zostawicie jakiegoś lajka, suba, ewentualnie w komentarzach Wasze opinie na temat Nokty. Tak jak mówię, ja jestem, jeżeli chodzi o Noktę, całkowicie świeżakiem, amatorem w tym, co robię, jeżeli chodzi o wykrywacze, więc dla mnie jest to po prostu fajna zabawa, a jeżeli ten filmik komuś się spodobał, czy ewentualnie ma inne przemyślenia, inne doświadczenia z Noktą, nawet porady, jak ją ustawić na plaży, żeby było lepiej, to jak najbardziej proszę w komentarzach.